Gość poranka.
Witam, rozpoczynamy program Gość Poranka. Dziś w studiu jest ze mną kasztelan chorągwi Rycerstwa Ziemi Ciechanowskiej Adam Zbyszyński. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam szlachetne panny i potężnych panów.
Cały czas grupa rekonstrukcyjna działa w Ciechanowie i tutaj teraz chciałbym zapytać, czym w ogóle wy się tam zajmujecie w tym bractwie?
Tak, jak najbardziej działamy cały czas w Ciechanowie. Nasze bractwo istnieje już od dwutysięcznego roku. Ja jestem tak mniej więcej od pięciu, sześciu lat, sam już dokładnie nie pamiętam. No, a zajmujemy się, można powiedzieć, wszystkimi aspektami średniowiecza. Mamy i kobiety, i mężczyzn w swoich szeregach. No i przeważnie faceci chcą walczyć, ale też nie wszyscy, może mamy też takich, którzy łuczników, którzy strzelają z łuku czy z broni palnej, a kobiety albo też średniowieczna kuchnia, albo też strzelają z łuku. No i mamy też jedną, która walczy mieczem.
Czyli kobiety też, dla kobiet też jest miejsce w bractwie.
Tak, jak najbardziej. Kobiety w sumie jest teraz równouprawnienie, nie tak jak było w średniowieczu i kobiety mogą robi, robić to samo, co mężczyźni.
Czyli mogą, mogą również brać udział w walkach. Wydaje mi się, że cały czas trwa moda na grupy rekonstrukcyjne. Chciałem zapytać, czy ilość grup rekonstrukcyjnych z drugiej wojny światowej przewyższyła już ilość grup rekonstrukcyjnych średniowiecznych?
Szczerze powiedziawszy, myślę, nie orientuję się w tym, ale tak jak na moje oko, to myślę, że nie, że jednak jest więcej właśnie tych grup średniowiecznych, bo średniowiecze to jednak jest tysiąc lat, bo to jest od piątego do piętnastego wieku, więc, ta, więc to jest i, i wczesne średniowiecze, i rozkwit, i te już późne.
Także, także różne są te grupy rekonstrukcyjne i też różnie wyglądają, bo nie wszystkie walczą w zbrojach.
Tak, dokładnie, są różne grupy rekonstrukcyjne. Są również takie grupy rekonstrukcyjne, które są średniowieczem, ale na przykład nie, nie odtwarzają tych rycerzy w tych ciężko zbrojnych, ciężkich zbrojach, a na przykład lekką piechotę, czy jakąś straż miejską.
Rozumiem. Prowadzicie obecnie nabór do bractwa, czy, czyli czekacie na nowych adeptów sztuki.
Tak, teraz właśnie już sezon nam się skończył, wyjazdy też, turnieje, więc teraz za rok znów jest Grunwald, Krzyżaki się przechwalą, że tym razem wygrają, więc nie możemy spać w zimę, trzeba trenować i właśnie teraz Chorągiew Rycerstwa Ziemi Ciechanowskiej ogłasza nabór w swoje szeregi.
I jak wygląda taki nabór? Jak to jest zorganizowane?
Przede wszystkim może na początku powiem, że jedynym wymogiem z naszej strony to jest ukończony, ukończony szesnasty rok życia. I po prostu chęci, zapał, żeby ktoś po prostu był chętny, przyszedł, no i wytrwał.
Mhm.
I głównie to, na, na, znaczy najlepiej to jest tak, przyjść w tą niedzielę do Krasiniaka na małą salę na godzinę dziesiątą i się wtedy wszystkiego na żywo można dowiedzieć.
Rozumiem. Czyli, czyli wtedy będzie można, wtedy można będzie się zapisać do grupy.
Znaczy tak w cudzysłowie można powiedzieć zapisać, bo nie prowadzimy jakiejś takiej konkretnej listy, że przychodzisz i się zapiszesz. To po prostu jak chcesz, to przychodzisz.
Rozumiem. A skąd się biorą takie zamiłowania, żeby właśnie w takich grupach uczestniczyć?
To jest właśnie bardzo dobre pytanie i też najczęściej zadawane takim właśnie pasjonatom. U mnie osobiście to dokładnie nie jestem w stanie odpowiedzieć. Wiem, że to mam od małego, od, od, od szczeniaka właściwie zawsze chciałem bawić się w rycerze, zawsze gdzieś tam na podwórku jakieś z kolegami jakieś kije sobie drewniane miecze strugało i tam gdzieś w lasach, po polach się biegało, po górkach.
Czyli taki rycerz jest tam gdzieś śpi w, właśnie w
Można powiedzieć, że taki, że drzemie gdzieś w środku. Może kiedyś jakiś przodek był rycerzem.
No być może właśnie, więc kto czuje, że, że w jego wnętrzu jeszcze drzemie rycerz, może się zgłosić na właśnie na, na, tę, na ten nabór. Chciałbym jeszcze zapytać, czym, czym, czym zajmujecie się tak na co dzień, to mniej więcej już się dowiedzieliśmy, ale są też turnieje organizowane, więc walczycie normalnie i to jest też taki jakiś wymiar jednak sportowy.
Tak, jak najbardziej. Właśnie głównie w sezonie letnim, czyli tak od czerwca do sierpnia, nawet jeszcze do września, są organizowane turnieje. Co weekend właściwie, jak w każdy weekend jest organizowany turniej, gdzieś w Polsce, a nawet i na świecie. Zagraniczne turnieje też, też jeździmy. No i są też, bo trzeba powiedzieć, że w przyszłym roku są Mistrzostwa Świata, które prawdopodobnie będą w tym roku, to są drugie, bo to są takiej nowej federacji, która powstała i będą organizowane w Polsce, w Malborku. Właśnie trwa już, właściwie to już jest pewne, że będą w Malborku, tylko tam trwają takie prace przygotowawcze.
No Malbork, pie, piękna sceneria do takiego wydarzenia.
Dokładnie, właśnie jak najbardziej pasuje i duży zamek, więc pomieści rycerzy z całego świata. Tak właśnie można też dodać jako taką ciekawostkę, że nawet mamy rycerzy. W zeszłym roku mistrzami świata w walkach rycerskich była drużyna z ze Stanów Zjednoczonych, gdzie przecież średniowiecza nie było wtedy jeszcze tam.
No w, średnio, w średniowieczu tam Indianie sobie hasali.
Dokładnie, nie było jeszcze wtedy Ameryki przecież w średniowieczu.
No tak, także no cóż, no każdy tutaj, kto ma ochotę, może się zapisać, będzie szkolony. Rozumiem, że treningi się odbywają.
Tak, jeśli ktoś właśnie, bo treningi prowadzimy głównie dla walczących, ale też niekoniecznie, można, nie, można przyjść i nie chcieć walczyć, strzelać z łuku, czy tam, mamy też średniowieczne tańce. Zapraszamy jak najbardziej. Najbardziej zapraszamy kobiety. Do kobiety, kobiety zawsze najlepiej do tańca pasują.
Rozumiem, że jednak brakuje partnerek w tym momencie.
Znaczy, nie brakuje, ale im więcej, tym lepiej, tak bym powiedział.
Rozumiem. Także wszyscy są, wszyscy są mile widziani w bractwie naszym ciechanowskim, także,
Tak, jak najbardziej. Zapraszamy i starsze osoby, i młodsze. Tylko jest dolna granica wieku, szesnaście lat.
także żeby właśnie tak przyjść po szesnastym roku życia każdy może.
Tak, jak najbardziej.
Dziękuję serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Moim i Państwa gościem był kasztelan chorągwi Rycerstwa Ziemi Ciechanowskiej Adam Zbyszyński. Dziękuję.
Dziękuję również za uwagę. Do widzenia.
I dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym programie Gość Poranka.